Czołem wszystkim! Z tej strony Kacper z kanału Fan Klocków. Jako że już jakiś czas temu miała premiera najnowszego sezonu Stranger Things, to postanowiłem przygotować dla Was materiał właśnie z tym serialem związany. I nie ukrywam, jest to jeden z tych moców, z których jestem najbardziej dumny. Zaczynajmy! Dla przypomnienia, moc to skrót z angielskiego sformułowania oznaczającego moją własną autorską konstrukcję. Ale do rzeczy. Co przedstawia ta budowla? Jest to nic innego jak pokój Mike'a Wheelera z pierwszego sezonu Stranger Things. Scena, która się w nim rozgrywa, jest jedną z pierwszych z całego serialu. Dzieciaki, których chyba nie muszę wam przedstawiać, grają właśnie w D&D. Mike trzyma w ręku jakąś figurkę, czy to może Demogorgon? Plansza do gry leży na stole, którego zbudowanie było dla mnie ciekawym wyzwaniem. Nie chciałem przecież, żeby to był taki zwykły, nudny stół złożony z płytki i jakichś tam innych klocków. Nie wiem, jak to określić. I zależało mi, żeby stał pod kątem. Początkowo jako nóżki użyłem zwykłych patyków, ale wyglądały one na zdecydowanie zbyt cienkie w porównaniu do masywnego blatu. Tyle gadania o samym stole. Podłogę natomiast wykonałem z płytek, ale postarałem się, żeby gdzieniegdzie były jakieś study. Podobnie jak w oryginalnym zestawie ze Stranger Things, tylko tam pod tym takim daszkiem, wiecie, w amerykańskie domy mają takie daszki z przodu, no nie? To tak pod tym daszkiem były taka podłoga lego. Kolejnym wyzwaniem było ułożenie tych studów tak, aby móc dzięki nim stworzyć taki właśnie płaski dywanik. Jaki zresztą widzicie w tym momencie. Również było to bardzo trudne, <laughs> ponieważ no, te elementy dywaniku nie są ze sobą w żaden sposób połączone. Są połączone ze studami z podłogi pod kątem. I początkowo było to problematyczne, ale mi się udało. Nie chciałem tutaj położyć tych plate'ów na jakiejś podstawce, bo wtedy ten dywan robił się zbyt gruby. Jako że pomieszczenie znajduje się w piwnicy, nie zapomniałem o schodkach do góry. Pod schodami ściana jest w kolorze sand green, a na samym dole widać jej fundamenty. Część ściany za bohaterami postanowiłem jednak urozmaicić, wyłożona jest więc drewnem. Myślę, że ten brązowy kolor dodaje takiego sympatycznego, przytulnego klimatu.
Na ścianie wisi plakat filmu Shark, czyli Jaws, ale Lego podrobiło, oraz rysunek należący do Willa. Pod ścianą leży również mały regalik z pucharem. Jednak jak zdążył przyzwyczaić nas świat Stranger Things, wszystko ma swoją drugą stronę. Mroczną stronę. Ale to mrocznie zabrzmiało. Tak. Tutaj brakuje już przyjemnych kolorów. Dominują odcienie szarości, zamiast dzieciaków w pokoju przebywa głodny, krwiożerczy Demogorgon. Podłoga jest pełna różnych mazi, porostów. Ci, którzy oglądali najnowszy sezon, wiedzą, jakie zagrożenie z nich płynie. Stół nie jest brązowy, a czarny. Plansza do gry, jak i plakat filmowy pozbawione są kolorów. Puchar stracił swój złoty blask, ładna brązowa ściana jest zniszczona, ciemna, pełna studów i porostów. Te study dodają takiego klimatu właśnie zniszczenia. Nawet dziecięcy rysunek Willa został zastąpiony nieprzyjemną wizją olbrzymiego monstrum. Lampka nie emituje już miłym, ciepłym światłem, a zimnym i gryzącym w oczy. Wszystko się rozpada. Tak naprawdę to początkowo miała powstać tylko wersja pokoju Mike'a z naszego wymiaru. Jednak po zbudowaniu zauważyłem, że mam dużo odpowiadających klocków w kolorach szarości, więc stwierdziłem, że zbuduję tę drugą stronę w odbiciu lustrzanym. Dosłownie lustrzanym, czasem nawet tym lustrem się posiłkowałem przy budowaniu. Takie elementy miałem oczywiście stąd, że wcześniej rozłożyłem mój zestaw ze Stranger Things, który teraz jednak stoi w całości. I stąd też ostatnio niewiele buduję. Jako że do budowania samej ściany służyły mi te takie klocki ze studami na bokach, to postanowiłem połączyć oba światy za pomocą patyków. I tak oto powstał ten moc. Jak już wspomniałem, jeden z tych, z których jestem najbardziej dumny. No to dzięki wszystkim za oglądanie. Dajcie znać, czy odcinek wam się podobał. Dajcie znać, czy obejrzeliście już najnowszy sezon Stranger Things. Kto wie, może coś zbuduję. Jednak wtedy bym musiał znowu rozłożyć zestaw ze Stranger Things, a nie wiem, czy mi się chce to robić. A może coś wykombinuję z tych elementów, które mam. Zobaczymy. W każdym razie mam jeszcze kilka materiałów nagranych w wideo. Może je wrzucę w najbliższym czasie, bo wakacje, więcej czasu. Zobaczymy. Dzięki wszystkim jeszcze raz za oglądanie. No i co? Do następnego razu. Oby jak najszybciej.